O, witaj! Czekałem na ciebie! Chodź, pokażę ci nasz świat!
Czekaj, czekaj, to kim ty właściwie jesteś i po co to wszystko? Nie łatwiej?
Młody, słuchaj! Ja jestem od gadania, ty od słuchania! I powiedz mi, co wybierasz? Survival czy wolisz Skyblocka?
Ten survival wydaje się fajny, ale bym...
No i świetnie! Dobra, chodź, lecimy!
Co? Nie, czekaj!
Skusi się pan może na slajma?
Ależ oczywiście, że się skuszę.
Możesz trochę szybciej?
Będzie to 40 pierniczków.
To ja poproszę 10 marchewek, 20 ziemniaków oraz 3 buraczki.
Możesz trochę szybciej?
Masz jakiś problem, kolo?
Tak, mam. A teraz dawaj na solo.
Czekaj! To? Jak?
Teleportacja! Nie musisz dziękować! A teraz cicho i chodź za mną. Myślę sobie, że możemy sobie coś zjadć, albo w sumie... Ty, chwila.
Witaj, obywatelu, jestem tu po to, żeby ci pomagać. Zgłaszaj się do mnie, kiedy tylko zechcesz. W razie kłopotów jestem na spawnie i będę cię wypatrywać.
Dziękuję.
Nie przejmuj się nim, tak już jest. A teraz słuchaj mnie uważnie, bo tutaj mamy magiczne skrzynie. No co prawda nie tak łatwo zdobyć klucz do nich, ale jak ci się uda, to prawdopodobnie zdobędziesz naprawdę dobry item. No albo słaby, no ale to wiesz, zależy od szczęścia, co nie? No i tu taki mały hazardzik na naszym świecie, wiesz, o co chodzi. Tutaj zaś znajduje się targ. No jak widzisz, dużo ludzi tutaj przebywa i każdy z nich ma do ciebie jakąś sprawę, więc jak znajdziesz czas, to weź im pomóż, no i może w zamian coś dostaniesz, no zależy od człowieka, nie? Dobra, koniec tych nudnych informacji. Chcesz zobaczyć coś naprawdę, naprawdę fajnego?
A mam jakiś wybór?
Nie, nie masz.
Wow.
A, wiem, wiem. Zapiera dech w piersiach. Lubię tu przesiadywać, wiesz?
A tam co jest?
A tam, a to, pokażę ci. A tutaj znajduje się...
Tata? A ty co tutaj robisz?
No jak to co? Ryby łowię, nie widać? Ło, synek, dzwoń po matkę, gruba ryba bierze. Chyba wygramy event wędkarski.
Co, przepraszam?
U nas na serwerze mamy nowiutki system wędkarski. Każda ryba ma swoją wielkość, dzięki czemu teraz możesz rywalizować ze znajomymi, kto złowi największą rybę. No dobra, dobra, musisz na siebie teraz zarobić, tak? Powiedz mi, kim ty chciałbyś być w ogóle?
Nie wiem, jak mam być szczerym. A jakie zawody mam do wyboru?
Podsłuchałem waszą rozmowę i mogę odpowiedzieć na to pytanie. Na pewno znajdzie się coś dla ciebie.
To chyba się skuszę na górnika.
I świetnie. Jeszcze tylko podpisik i możesz zaczynać.
Hej, Steve.
O, widzę, że spodobałeś się młodym damom. Wiesz, jak będziesz kiedyś chciał, to którąś z nią możesz wziąć ślub. <laughs> Hehe. No, dobra, ale póki co pamiętam, polecam przechowywać swoje pieniądze w banku, żeby nikt cię nie okradł, wiesz, o co chodzi. Ale plus jest taki jeden, że możesz się przelewać z survivala na skyblocka i odwrotnie. Tylko pamiętaj o prowizji. A teraz chodź, pokażę ci skyblocka na szybko.
Dziadek? Dziadek, gdzie jesteś?
Stać! Policja! Słuchaj, żółtodziobie, obiecuję ci, że jeżeli nie będziesz przestrzegał prawa, to pożałujesz, że w ogóle zjawiłeś się w moim mieście.
O, tutaj jesteś, młody!
A, on przyszedł z panem. W takim razie przepraszam i odmeldowuję się.
Widzę, że się poznaliście. Słuchaj, graczu, to jest policjant. U niego będą pierwsze zadania. Warto je zrobić, aby poznać miasto lepiej, wiadomo. Wiesz, co to jest?
Crafting?
To patrz teraz.
Łohoho, teraz będę widzieć, co inni będą craftować.
A, widzisz? I co? Mówiłem, że będzie ciekawie.
A tam co się znajduje?
To jest młodzieńcza granica. Tam respią się najpotężniejsze stwory, jakie kiedykolwiek widziałeś. Tylko nieliczni próbują swoich sił na tych stworach. A legendy głoszą, że kto pokona je wszystkie, obejmie władzę nad tym miastem.
W takim razie możesz mi mówić królu.
Aha, jasne. O, spójrz tam, spójrz tam!
Dajesz, Tomek, dajesz, Tomek, dasz radę, Tomek, lecisz, lecisz, Tomek, dajesz, nie, nie, Tomek, co ty robisz, Tomek, Tomek, podnieś ten miecz, Tomek,
Tu odbywają się najwybitniejsze walki gladiatorów z naszego świata. Pem, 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 wiesz, o co chodzi, nie? Tylko dobrze się przygotuj na tą arenę, bo z drewnianym mieczem to ty no nie pokonasz żadnego przeciwnika, nie pokonasz. A teraz dawaj, stwórz własną wyspę, to coś ci pokażę. No i proszę, proszę, stworzyłeś własną wyspę, wspaniale. Co ja miałem ci pokazać? A dobra, dobra, już wiem. Jeśli zarobisz sobie trochę pieniędzy, to mamy tutaj bardzo dużo ciekawych mechanizmów. Może co powiesz na automatyczną farmę? Albo beacona z nowymi dodatkami. A wiesz, co jest w tym wszystkim najlepsze?
Tak nie za bardzo.
Możesz wynająć małego pomocnika, który może za ciebie kopać lub ścinać drewno. Tylko pamiętaj, no musisz się o niego dbać, on też potrzebuje jedzenia, no bo w końcu to też człowiek, tak? No i oczywiście, to tylko mała cząstka tego, co dla ciebie przygotowaliśmy. Weź na spawnie pogadaj z pomocnikiem, on ci chętnie pewnie pomoże. Dobra, młody, miło było, ale muszę uciekać. Jest coraz więcej osób do oprowadzenia i ja nie mogę. W takim razie baw się dobrze i mam nadzieję, że zostaniesz z nami na długo.
O tak, pora powalczyć w Minecraft.
Wow, ale super miejsce!